Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam naszego gościa, pani dyrektor Alicja Sadowska z Zespołu Szkół imienia Jana Kasprowicza w Izbicy Kujawskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, powiat włocławski posiada kilka placówek oświatowych. Wasza jest jedną z większych i jedną z takich szkół, gdzie tradycje są no, najdłuższe. O ile wiem, w przyszłym roku obchodzić będziecie siedemdziesięciolecie istnienia szkoły. Proszę mi powiedzieć, w jakim zakresie mogą młodzi ludzie kształcić się w waszej placówce?
Tak, to prawda, jesteśmy największą szkołą w powiecie i mamy już bardzo długie tradycje edu- edukacyjne na ziemi kujawskiej, w południowej części Kujaw. Obecnie w naszej szkole funkcjonuje liceum ogólnokształcące, zasadnicza szkoła zawodowa, wielozawodowa, przygotowująca uczniów w piętnastu zawodach. Od pięciu lat również funkcjonuje liceum ogólnokształcące dla dorosłych, a od ubiegłego roku mamy szkołę policealną, która kształci w zawodzie technik informatyk. Natomiast od przyszłego, najbliższego roku szkolnego będziemy kształcili uczniów na poziomie technikalnym w zawodach technik informatyk, aranżacja krajobrazu oraz technik handlowiec. Może w przyszłości również rozszerzymy edukację, jeżeli będzie taka potrzeba, o kierunek technik rolnik, ale przyszłość okaże.
Czyli przystosowujecie potrzeby rynku pracy lokalnego do kierunków kształcenia, tak?
Tak, te kierunki wprowadzamy po rozeznaniu rynku. Odwiedzaliśmy szkoły gimnazjalne, prowadziliśmy rozeznanie zarówno w Izbicy Kujawskiej, jak i innych szkołach gimnazjalnych naszego terenu i obecnie jest zainteresowanie tymi kierunkami kształcenia.
Jak radzicie sobie z takimi problemami jak niż demograficzny, jak ogromna konkurencyjność na rynku oświatowym? Bo przecież no, dziś młodzi ludzie mają rzeczywiście do wyboru bardzo wiele szkół i no, co robicie, żeby przyciągnąć ich właśnie do waszej?
Tak, te działania muszą być bardzo zróżnicowane. To prawda, odczuwamy my również niż demograficzny. Zmniejsza się liczba uczniów w szkole dla młodzieży, natomiast staramy się rozszerzyć ofertę edukacyjną dla osób już dojrzałych, dorosłych. W różnym przedziale wiekowym kształcą się osoby w szkołach dla dorosłych. To są osoby od dziewiętnastu do dwudziestu lat aż do pięćdziesięciu.
Także oferta jest bardzo szeroka z uwagi na takie zapotrzebowanie. Niewątpliwie są to trudne czasy dla szkolnictwa, świadczy chociażby występujące, może nie dotyczy to bezpośrednio naszej szkoły, ale liczne zwolnienia nauczycieli. Tak jak powiedziałam, nas to jeszcze nie dotknęło i myślę, że nie wystąpi ten problem, abyśmy musieli kogoś z nauczycieli zwalniać, ale niemniej jednak w tym celu zmieniamy, rozszerzamy ofertę edukacyjną, aby zainteresować naszą szkołą zarówno uczniów, jak i słuchaczy.
Jest kilka takich elementów, które rzeczywiście waszą placówkę wyróżnia na tle innych. Jednym z nich jest bardzo bliska więź z licznymi utytułowanymi dziś absolwentami Zespołu Szkół w Izbicy Kujawskiej. Proszę mi powiedzieć, jak się Pani to udaje, że, że ludzie, którzy skończyli szkołę kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat temu, wciąż chętnie do niej wracają?
Tak, ta więź jest, można powiedzieć, rzeczą taką ciągłą. Już w poprzednich latach odbywały się zjazdy. Zjazd przed dziesięcioma, dwudziestoma laty miał miejsce i również odbywają się zjazdy poszczególnych roczników. Obecnie, w ostatnim czasie również są absolwenci obecni okazjonalnie. W niedawnej przeszłości, przed kilkoma miesiącami, mieliśmy spotkanie z naszym absolwentem Rafałem Wojasińskim, który kilkakrotnie był również w naszej szkole z panią Krystyną Czubówną. Również w miesiącu październiku odwiedziła naszą szkołę grupa absolwentów koniec lat pięćdziesiątych i początek sześćdziesiątych. Między innymi pan profesor Wincławski, również nasi absolwenci zajmujący się chociaż, można powiedzieć, biznesem i odnoszący sukcesy, pan, który właśnie kończył naszą szkołę pod koniec lat pięćdziesiątych, Bartkowski Andrzej, no chociażby to te nazwiska, które w tym ostatnim czasie miały, miały możliwość tutaj nas odwiedzić, bo są to osoby bardzo zajęte i zapewne trudno znaleźć czas, aby również tutaj do naszej szkoły zawitać.
Ta lista waszych znanych absolwentów jest bardzo długa, ale z tego co wiem, robicie wszystko, żeby te roczniki młodsze również bardzo szeroko patrzyły na obecną rzeczywistość. Podoba mi się, nie kryję, taką, ta silna więź, którą, która łączy was z zaprzyjaźnioną szkołą w Niemczech.
Tak, ta więź już trwa od trzynastu lat. W tym roku spodziewamy się, zaplanowana jest wizyta młodzieży niemieckiej w naszej szkole. Przyjeżdżają do nas dwudziestego siódmego maja i będą do trzeciego czerwca. Tak z reguły planujemy te spotkania, aby trwały około tygodnia, zarówno nasza młodzież, jak również młodzież niemiecka. Przez ten tygodniowy okres czasu ma możliwość zaprzyjaźnić się, poznać. Następnie te formy aktywności takiej wspólnej przyjaźni trwają już w zakresie indywidualnym, ale te formy są naprawdę sprawdzone i w naszej szkole, nasza szkoła może być takim doskonałym przykładem bardzo długiej przyjaźni polsko-niemieckiej.
To prawda, a poza tym wrażenie robi również wasze na przykład koło Caritas, które bardzo z wielkim oddaniem no, pomaga osobom potrzebującym.
Tak.
Proszę powiedzieć na ten temat kilka słów, bo to też jest takie nietypowe.
Tak. Od wielu lat moim marzeniem było, aby powstało szkolne koło Caritas. Udało się utworzyć takie bardzo prężne koło dzięki bardzo intensywnej pracy księdza Mariusza Poniekierskiego, który wykrzesał najwspanialsze iskierki aktywności, dobroci, miłości do drugiego człowieka z naszej młodzieży. I w tej chwili nasza młodzież bardzo aktywnie pomaga, angażuje się w różne akcje pomocy osobom i dzieciom, i osobom starszym, chorym. Również odbywają się spotkania w ośrodku Caritas w Izbicy. Ponadto często z występami nasza młodzież do przedszkola się wybiera. Również pomagamy osobom, które w Ciechocinku prowadzą taki dom samotnej matki. To są to siostry zakonne, a nasza młodzież zbiera różne środki, Piecze ciasta, w różny sposób się aktywizuje, aby zebrać środki i na ten cel prze-, przekazać. Jestem naprawdę bardzo dumna z tego szkolnego koła Caritas. Dziękuję i księdzu Poniekierskiemu, i również innym nauczycielom, którzy również się coraz bardziej angażują. Między innymi pani profesor Beata Słabuszewska, pani Ela Kurlapska. Naprawdę są to osoby oddane duszą i ciałem wszystkim działaniom.
Macie ustabilizowaną kadrę pedagogiczną, tak?
Tak, mamy już od, można powiedzieć, prawie dziesięciu lat kadrę młodą, no bo cóż, dziesięć lat to tak niewiele. Niemniej jednak są to nauczyciele już przeważnie o stopniu nauczyciela kontraktowego, mianowanego i dyplomowanego. W tej chwili nie mamy w tym roku szkolnym nauczycieli stażystów. Także jest to kadra dobrze przygotowana, na której można polegać. Jestem naprawdę wdzięczna wszystkim nauczycielom, którzy się bardzo angażują. Również w ostatnim czasie podejmujemy działania y, związane z opieką nad cmentarzem ewangelickim i myślimy y, również zająć się cmentarzem żydowskim. Już w tej chwili y, są kontakty y, z organizacjami, które się formalnie tymi cmentarzami zajmują, a nasza młodzież również już w ubiegłym roku, jesienią, podjęła takie pierwsze działania i myślę, że w najbliższych miesiącach będzie to kontynuowane.
Zatem warto po prostu uczyć się w, w Zespole Szkół imienia Jana Kasprowicza w Izbicy Kujawskiej.
Tak, myślę, że tak właśnie będzie i, i w dalszych miesiącach i latach, że zainteresowanie naszą szkołą będzie rosło, zwiększało się, chociażby z uwagi na to, że są bardzo ciekawe oferty, nie tylko edukacyjne, które zapewne w najbliższym czasie będzie możliwość poznać również na łamach tutaj prasy i telewizji, radia lokalnego, ale myślę, że właśnie ta miłość do drugiego człowieka, pomoc, zainteresowanie, wrażliwość na drugiego człowieka u nas jest, myślę, rzeczą bardzo ważną.
Dziękuję serdecznie Pani za to spotkanie.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie Państwu. Przypomnę tylko, Pani Alicja Sadowska, dyrektor Zespołu Szkół imienia Jana Kasprowicza w Izbicy Kujawskiej, była dziś naszym gościem. Do zobaczenia.
Dziękuję.